Zima nastała. Ostatnio mogliście zobaczyć, jak byłem w krótkim rękawku. Dzisiaj mam już kurtkę.
No shit, Sherlock.
Jak zima, no to co? To drifty Porsche? A może wróćmy do czegoś, co lubicie, czegoś, co tworzyłem od zera, co pokazywałem na tym kanale, jak zostało stworzone i jak jeździ do dzisiaj, czyli BMW. Dla mnie mój ulubiony samochód do takiej frajdy do jazdy. Co prawda widzieliście w poprzednim odcinku, że trochę z nim było przygód, bo skrzynia nie do końca domagała. Wymieniliśmy w międzyczasie wszystkie łożyska, wszystko, co się kręci. Ale mamy wszystko naprawione, przetestowane i znajdujemy się na Super OS-ie. W tle już wszyscy jeżdżą, mogę wam powiedzieć, że jesteśmy po dwóch przejazdach, ale co ja będę opowiadał? Chodźcie zobaczyć sami, jak samochód się prezentuje.
Okay, look, tell 'em to get out the way. Hey, my team, we ain't come to play. Okay, what I wanted to say is my team can't play it safe.
Raz zaciągnąłem ręczny przy tobie, Kostek, cześć? Od rana zawsze na Super OS-ie mamy możliwość przetestowania samochodu. Jest to, można nazwać, taka rozgrzeweczka. Dlatego my po tak długim czasie niejeżdżenia samochodem jak najszybciej wyjechaliśmy na to, żeby zobaczyć, czy wszystko jest sprawne. Patrzę, jak działa zawieszenie, czy jest wszystko dobrze z układem hamulcowym, no i oczywiście jak działa wspomaganie.
Okay, look, tell 'em to get out the way. Hey, my team, we ain't come to play. Okay, What I wanted to say.
Wyjmij osłonę plastikową. Kurwa. To kurwa nie jest Porsche, to się trochę ciężej wymienia koła. Najgorszy z pierwszy i drugi bieg. Bo kurde czuję jak pu, pu. Słyszałeś, Kostek, tam? Ja się nie dziwię, że ta skrzynia się rozpada, jakbyś udar tam napierdalał cały czas. Jak jest tor, to ona tak nie dostaje w dupę jak 1, 2, 1, 2, 1, 2. Inna pozycja. Nic nie widzę na wyświetlaczu, bo jest tak dziwnie ułożone. Mamy bardzo dużo roboty, żeby to auto doprowadzić.
Cieszę się.
Zobaczcie, jaką czapkę Paweł dostał. Tractive. Dobrze.
Kochasz motoryzację tak jak ja? Masz swojego ulubionego klasyka albo samochód sportowy, ale masz ten sam problem. Nie masz gdzie go trzymać. Boisz się o niego. Powiększyłbyś swoją kolekcję, ale brakuje tobie garażu. I przychodzimy wtedy z rozwiązaniem. Specjalna przestrzeń, w której przechowujemy twojego klasyka. Jest to obiekt ogrzewany, z monitoringiem i ochroną 24/7. Dbamy o akumulator, ogumienie, serwis olejowy. Tu możesz bez problemu i ze spokojem zostawić swoją ulubioną perełkę. Paweł, co robisz? Tankujemy.
Tak, wymieniam olej.
O, nie ma Porsche, ale Mantaj został. Coś z Porsche musimy mieć.
Najbogatszy system tankowania w padoku.
Ja myślę, że ten system jest wart więcej <laughs> niż połowa samochodów. Ale na szczęście dodają taki fajny, jak to się nazywa profesjonalnie?
Instrybutor.
Instrybutor. I sobie Paweł tutaj odliczoną ilość, wartość. Tylko nie założył oczywiście zabezpieczenia. Całych 15 naszych, nie, 20 litrów, prawda Paweł?
Tak jest, 20 litrów. Powinno starczyć. Bęka jest ekonomiczna w porównaniu do Porsche.
Żeby się nie wylało, jestem ciekawy, ile wypaliliśmy dzisiaj.
Pistolet odbije. Chociaż nie, bo jest taka blokadka, że nie odbije.
Odbija, on odbija. Ty, no ale nie lejemy fulla, po co nam full? Wiesz, dlaczego przyspieszyliśmy? Ej, no ile ty tego lejesz?
No 19,8 jest dopiero.
Przyspieszyliśmy, bo jechaliśmy 20 kilo lżejsi. A Paweł, nagrało się.
Czyli nic się nie stało.
Proszę bardzo, zobaczcie. Jaki system. Zastanawiam się cały czas, znaczy czekaj. Oczywiście Paweł położył na podłogę wszystkie elementy. Mamy mało stolików. Nie no, żartuję, może być. Porsche mamy fajne takie mocowanie, że to fajnie chwyta, że tutaj jest ciężko się w ogóle wyciąga. Ten samochód miał nie istnieć, powstał taki kundelek, ale jest jak jest. Słuchajcie, warunek się poprawia. Mieliśmy już 3 przejazdy na oponie deszczowej, na MW1. Na początku padało, później zaczęło być trochę bardziej sucho, my zwolniliśmy, jest trzeci przejazd. Mamy 0,2 do najszybszego samochodu, najszybszy jest Lancer, tak? Z napędem na 4. Taka sama opona jak nasza. Wahamy się i zastanawiamy, czy przetestować na przykład tą oponę. Ta z tyłu na przykład jest 2 razy szersza niż to, co teraz mamy. Ale minus jest taki, że tutaj mamy... W ogóle co to są? To jest 11, to jest R... Nie wiem, jak to się nazywa, ale to są miękkie opony, to są średnie opony, a tutaj niestety są twarde, bo mało ludzi jeździ w ogóle na średnich tyłach. Tak naprawdę musielibyśmy dokupić jeszcze jedne takie i widziałem gdzieś w katalogu, że są opony deszczowe o takim rozmiarze, więc może to jest jakiś sposób. Problem jest z tym wozem taki, że jak mamy napęd na 4, to cały czas mnie świga. Za mała przyczepność jest tej opony. Rano jeździliśmy na deszczówce P2L. Opona na tor dobra, ale niestety jest za zimno, nie jest w stanie wstanąć. Auto w ogóle jest nie do oprowadzenia. Więc widać już na onboardach, że zaczyna się robić sucho w niektórych miejscach. Byłem, wysłałem szpiegów też.
I mówią, że woda już nie leci z kół. Więc chyba, Paweł, będziesz miał robotę. Chyba zamontujemy to. Ryzykujemy czy nie ryzykujemy?
Kto nie ryzykuje?
Tylko ktoś już zaryzykował i nie poprawił wcale czasu.
Chyba że na ostatnią sesję po prostu.
To już będzie za późno, musimy być przed wszystkimi. A nie jak wszyscy, wszyscy czekają. Ty, ale to jest k***a ostatnia sesja.
No teraz będzie ostatnia mierzona, no.
No właśnie, ostatnia mierzona, czwarta. Najgorszy odcinek jest początek.
Na mierzoną weź to dziewczynę, to będzie lżejszy.
Do konkurencji na zakręt. Ona, wiesz, zdejmie stanik i się rozproszą. <laughs>
Lead. Oh, he spun it. Demro goes sideways. Worth
402 is radar contact at 18 miles.
W trakcie przejazdu na prostej se gra w gierki. <laughs> Bo mu się nudzi. Candy Crusha napierdala.
Dobra, jadę.
Take speed 250, final bearing is 230.
Look, told him this the things ain't got no chance. Thought I told him twice, but I don't really understand. Fast, 'cause I cans, I can't hear what they saying, 'cause the way I understand. Feel like Michael when I dance, you can have it all you want to, but I know you a fan. Look, told him how I do it. I got beef for my exes, but they all just get excited. I ain't seen it coming, 'cause I kinda got it moving. I got things inside my college, but my songs all going stupid. Yeah, I said I'm doing what I said I do. They tryna send a message, just be cautious who you send it to. And you ain't doing nothing that I do not gonna let you do. Got 50 million streams, and that's just what you
Ty no k***a, to są nasze ślady. Nie, woda, woda, woda. Ave Maria, k***a, dobrze, że nie skrzynia. <laughs>
Ty, ale to się nie na szmatę, tylko to bierzesz.
No i weź to.
Na paluszek, sprawdzasz czy ten i na języczek.
No właśnie, no właśnie, no o tym mówiłem.
No, na języczek. Paweł nawet na smak to łapie, co to za rodzaj oleju. Dobrze, nie mamy turbo. Nas droższe zabawki by czekały, na przykład wymiana, która, wiesz, dołem jakby wyszedł tłok.
Uuu, to by nie miło było. Jakby korba opuściła, meteoryt by poleciał.
Czy żywot. No, ja się tak ze skrzynią bałem, czy tam zwałem. Powiem wam, najgorsze co jest, to jest wciskasz sprzęgło, hamujesz prawą nogą, ręczny, obracasz wóz i nagle puszczasz sprzęgło, jest takie fu. Ja się nie dziwię, że ta skrzynia odmówiła, po prostu się...
No i potem te wałki tak wyglądają w tej skrzyni.
No, to wszystko pozbijane i luzu zostaje.
Ale to widzowie zobaczą w odcinku warsztatowym.
To już widzieli. Słuchajcie, BMK wróciła do łask, cały dzień jeżdżony na oponie deszczowej. Założyliśmy na chwilę oponę, jaką oponę? Na sucho, ale jeszcze było za wcześnie, wróciliśmy na deszcz, zostaliśmy na deszczu. Dla mnie bardzo udany dzień, zmęczony jestem, cieszę się, że wszystko działa oprócz wspomagania. <laughs> Piąty nieliczony przejazd to było czuć, że się przycina, więc parę opcji jest, zobaczymy, którą wybierzemy. Najbardziej mi się podobała oczywiście opcja elektryczna, ale to zobaczymy. Zupełnie inny feeling jest tego wspomagania niż w Porsche, ale to zostawmy. Auto sprawdziło się w 100%, zajebisty trening, wpadajcie na tor, wpadajcie na Super OS. Ja mam nadzieję, że zobaczymy się na Super OS-ie wigilijnym w nocy, po ciemku. I co? Was zapraszam do komentowania, do dawania łapki w górę i napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. Bo wiem, że bardzo lubicie BMW, ja też je uwielbiam. Plany na BMW cały czas są, tak jak powiedziałem, w 2024 roku. Chcemy zbudować potwora. Czeka kasta druga. No ale kto się spodziewał, że będziemy ścigać się w Porsche? Czas nas goni, lecimy dalej, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, hej!